See, this is the real secret of life.
Oto prawdziwy sekret życia.
To be completely engaged with what you're doing in the here and now.
Być całkowicie zaangażowanym w to, co robisz tu i teraz.
The future
I zamiast nazywać to pracą, uświadom sobie, że to gra.
is a concept. It doesn't exist.
Przyszłość jest koncepcją, ona nie istnieje.
As the proverb says, tomorrow never comes.
Tak jak mówi powiedzenie, jutro nie nadejdzie nigdy.
We are only really ever alive now.
Żyjemy tylko i wyłącznie teraz.
Bringing your mind to the state of reality.
Sprowadź swój umysł do stanu rzeczywistości.
Now. There is no such thing as tomorrow. There is no past and there is no future.
Teraz. Nie istnieje coś takiego jak jutro.
There never will be. And we get distracted from living fully now by having our eye on the future.
Nie ma przeszłości i nie ma przyszłości. I nigdy nie będzie. A my, skupiając wzrok na przyszłości, dajemy się odciągnąć od życia pełnią teraz.
The point of life is always arrived at in the immediate moment. I don't know what could be more realistic than this, what could be more fundamentally facing the hard facts of life.
Sednem życia jest być zawsze w chwili obecnej. Nie wyobrażam sobie, co mogłoby być bardziej realistyczne niż to, co mogłoby być bardziej namacalne.
There is just now. Now. Time is always now. And so the ultimate experience of Buddhism is when we come together with ourselves again, and as a result of coming together with ourselves, find that we are together with everything, that we are not a separate, cut-off being, but that this whole universe is ourselves.
Istnieje tylko teraz. Teraz. Czas jest zawsze teraz. Więc ostatecznym doświadczeniem buddyzmu, kiedy na powrót połączymy się z samym sobą, jako rezultat tego połączenia jest odkrycie, że jesteśmy jednym ze wszystkim, że nie jesteśmy oddzielnymi, odłączonymi istotami, lecz że cały wszechświat jest z nami. Wysłuchałeś fragmentu wykładu Alana Wattsa, wersja polska, wydawnictwo Kendra Publishing.